No nareszcie, cześć. Kolacja już czeka.
A to?
To zaraz posprzątam, bo szukałam ładowarki, ale wychodzi na to, że jej chyba jednak nie wzięłam.
O, możemy skoczyć później.
Nie, wiesz co, wolę nie. Może kupimy nową, nie chcę na razie rozmawiać z ojcem.
No, ja też ze swoim nie gadałem długo. Uważałem, że ciągle się czepia, że ciągle ma jakieś pretensje.
No, to witaj w klubie.
Aż nagle zmarł. Teraz sobie już z nim nie pogadam.
Nie no, to ja ze swoim na pewno pogadam, tylko jeszcze nie teraz. Więc jeszcze musisz parę dni ze mną wytrzymać.
Właśnie ci dorobiłem. Możesz tu zostać ile tylko chcesz. A co do ojca, no to zrobisz jak zechcesz, tylko chciałem ci powiedzieć, że szkoda czasu na nieporozumienie.